Witajcie kochani, dzisiaj będę testować ramen i mam nadzieję, że moja buzia będzie cała. Jest to azjatyckie danie, które na pewno dla europejskiego podniebienia <laughs> będzie troszeczkę szokiem. Ja osobiście ramenu nigdy nie jadłam, więc będzie to mój pierwszy raz. Mam tutaj dwie wersje tego dania. Mam taką wersję i taką wersję z serkiem. Są to wersje instant. Mam nadzieję, że będzie dobrze. <laughs> Zobaczymy. No, na pewno będzie pikantne. Z tego co wiem, no to ramen jest pikantny i, i no, może być ciekawie. Ja w sumie lubię pikantne rzeczy, więc może tak nie będzie tragicznie u mnie, ale do popicia też mam taki napój azjatycki. <laughs> No, zobaczymy jego smak, jak smakuje. Do popicia ramenu podejrzewam, że będzie w sam raz. A żeby sobie wstydu nie narobić i nie jeść widelcem tego dania, mam tutaj pałeczki, więc <laughs> będę też jeść pałeczkami. Nie wiem, czy mi się uda, ale będę próbować. Kochani, to jeszcze się przyjrzyjmy tym daniom. Każde danie kosztowało mnie osiem pięćdziesiąt. Zakupiłam je na festiwalu w Kielcach, gdy byłam. Zobaczymy, jak trzeba to przyrządzić. Tu jest cała instrukcja obsługi. Tutaj wszystko też jest napisane po polsku. No nic, za chwileczkę będę przygotowywać te dania. Tutaj jeszcze mam to, znaczy <laughs> to do wypicia, ten napój. Jest on gazowany, carbonated. Grab, no to będzie winogronowy gazowany napój, <laughs> moi drodzy. Może wino, nie, no może wino nie, ale, ale, ale napój gazowany o smaku winogrona to na pewno. No dobra, kochani, nie będę tutaj przedłużać, idę gotować. Kochani, już makaron jest ugotowany. Tam, gdzie był makaron o smaku ramenu e, ze serkiem, to jest tutaj. Mam, o, tu mam serek, tu mam sosik do tego e, całego makaronu. <laughs> A tutaj mam, e, tutaj mam ten zwykły makaron bez serka. E, tutaj mam, nie wiem, chyba to jest jakaś przyprawa, tu mam sosik. No nic, muszę to teraz wymieszać. Już y, przygotowałam sobie nawet łyżki do mieszania y, i oczywiście nożyczki, żeby sobie to otworzyć. Zacznę może <laughs> tutaj od tego z serkiem. Aj, to jakiś sos jest. Ale jaki to jest sos? Nie wiem. <laughs> Chyba jakiś sojowy. Wow!
O, ciekawe. I co? I ten serek chyba też muszę sobie, yy, nie wiem, posypać tym serkiem? Czy go wymieszać z tym sosem? Może wymieszam, to będzie tak smakować yy, wszystko jednakowo. Ojeju, ten serek jest <laughs> żółty. Nie, tutaj są jakieś przyprawy, moi drodzy. No. <laughs> Będę się świecić chyba po tym daniu. Zobaczymy. Albo mi czułka urosną. <clears throat> Zobaczmy. Wow. <laughs> Mam nadzieję, że nie będzie to bardzo pikantne, chociaż może ten serek trochę tak złagodzi ten smak. No nic. Zobaczymy. Ojeju. <laughs> No, taki zapach, moi kochani, jak kostka rosołowa. Jak są kostki rosołowe, to taki sam zapach. Na pewno się będę świecić. To jest niemożliwe. Bo ja tak w sumie nie jadam takich dań, wiecie, gotowych, więc podejrzewam, że będzie to dla mnie niemały szok. Jak nie dla mojego organizmu, prawda? Znaczy dla mojego organizmu, nie dla mnie, no bo ja to widzę, co tu jest, ale... <laughs> No dobra, zobaczymy. Wow! Też taki sosik. Wow. Paulina gotuje. Mm. <laughs> Ojej. Dobra. Jeszcze to. Ciekawe, co to jest. Bo tamto to się domyślam, że to coś z serem było, a to to nie wiem. Pewnie jakieś przyprawy. Mhm. Wow. No, chyba tak. Ojeju. <laughs> Mieszam, mieszam. Czy to wygląda apetycznie? Jak uważacie? Chyba tak średnio. Zanim się wymiesza, to tak średnio to wygląda. Mm-hmm. Ojeju. Inny kolor jest tego makaronu, a tego. Ten jest taki bardziej pomarańczowy, może przez ten sztuczny ser. <laughs> Nie wiem. Możliwe, że tak.
Bo to w sumie nie jest ramen, tylko makaron o smaku ramenu, z tego co widzę, bo to powinien być taki jakiś rosół chyba, no. Nigdy nie jadłam ramenu, więc nie wiem. Ale chyba tak. To coś podobnego do ramenu jest, a nie ramen. Ale o smaku ramenu. <laughs> Więc może być pikantne. Dobra, kochani, wymieszałam. No to zapraszam do oglądania. Dobra, kochani, no to jedziemy z tematem. Muszę tutaj tylko sobie te pałeczki <laughs> rozpakować i zobaczymy, jak będzie smakować to danie. Pałeczki pałeczkami, ale może zanim będę jeść, <laughs> o, otworzę sobie ten napój. O, jaki zapach chemiczny. Zobaczcie, jak ulatuje ta para. Widzicie to? Mam nadzieję, że tak. Mówi do mnie ten napój. Dobra, kochani, zobaczymy, jak będzie smakować. Zostawię sobie do przepicia go. Dobra, kochani, to biorę pałeczki i zaczynam jeść. To jest ten rodzaj zwykły makaronu, bez serka. No i zobaczymy, czy się da zjeść to. Mm. <laughs> No, takie pikantne jest, no. Mhm. Ale czy to jest y, w ogóle dobre? Kwestia gustu. <clears throat> Ojeju.
Uuu, ale piecze! W ogóle chciałam Wam powiedzieć, że to jest danie wegetariańskie, odkryłam, chociaż jest o smaku kurczaka. Zobaczcie, kochani, tu jest napisane sztuczny aromat sproszkowanego kurczaka, więc chyba żadne zwierzę nie ucierpiało przy produkcji tego dania. Dobra, kochani, biorę się za następne danie ze serkiem tym razem. Czy też będzie takie pikantne? Zaraz się przekonamy. Może lepsze? Mm. Mm. Bardziej chemiczne. Mm. Po tym to na pewno się będę świecić na niebiesko albo na zielono. Może nie takie pikantne jak pierwsze to danie, ale na pewno bardziej paskudne. Absolutnie nie polecam makaronów instant o smaku ramenu. No i napój też jest paskudny. Kiedyś muszę spróbować prawdziwego ramenu, bo w tych daniach to jest za dużo chemii. Jeżeli spodobało Wam się moje poświęcenie, to zostawcie koniecznie łapeczkę do góry i jeżeli jesteście nowi, to zasubskrybujcie mój kanał, bardzo mnie to ucieszy. Mam nadzieję, że to nie będzie ostatnie moje spotkanie z azjatyckimi daniami. Pozdrawiam Was cieplutko i do zobaczenia!